Szczęść Boże, pokój i dobro.
Pokój i dobro,
Kolejny raz y, jesteśmy tutaj w takiej siostrzanej rozmowie, żeby, żeby kolejny, kolejną literkę odkryć, sancyjną literkę.
czyli kolejna odsłona alfabetu siostry Sancji. Dzisiaj jest taka fajna literka, bo no, jest nam bardzo bliska i ciepła, bo literka S, a więc...
Nie możemy się zdecydować.
Ale oczywiście co może być? Serafitki, siostry, sympatyczna, spokojna, yy, tak, może być serce, sodalicja.
Siostry, słońce, a może być sodalicja.
Co wybieramy? Serce?
No, jest sodalicja.
Nie, musimy to rozstrzygnąć. Papier, nożyce?
Tak.
Dobra, trzy, cztery.
Cztery.
I co teraz?
Serce wygrało.
Serce. Wygrało serce.
Ach, porażka.
Ale <laughs> porażka w kontekście rozwoju jak najbardziej. Serce. Kiedy myślę o Sancji i sercu, no to możesz zaraz mi siostro zarzucić, że to bardzo głęboki temat i bardzo rozległy i żebyśmy tutaj nie popłynęły, ale ja chcę się skupić serce Jezusowe, serce Boże.
I sercu. Mhm. Kult Najświętszego Serca Jezusowego.
Rozumiesz? Kult Najświętszego Serca. Dlaczego? Dlatego, że w czasach, kiedy Sancja razem ze swoją rodziną żyje sobie w leśniczówce w Możdżanowie, w Polsce bardzo rozwija się kult Najświętszego Serca Pana Jezusa. I mam takie wrażenie i poczucie, że ta przygoda z Najświętszym Sercem po prostu trwa przez całe życie Sancji.
Mhm. Ale też y, są takie wydarzenia, y, w Polsce się dzieją, y, na poziomie rodziny, wsi, miast, gdzie te przestrzenie są oddawane Najświętszemu Sercu Jezusowemu w takim akcie intronizacji, czyli uczynienia w tej przestrzeni miejsca najważniejszego dla, dla właśnie Serca Bożego, dla Jezusa.
I ofiarowania, ofiarowania się Najświętszemu Sercu.
Mhm. Mhm.
Sancja związana jest bardzo mocno z Poznaniem. Tam też kult Najświętszego Serca jest bardzo mocno wpisany. Czyli mamy w środowisku rodzinnym intronizację rodziny Szymkowiaków Najświętszemu Sercu. Trafia później na Uniwersytet Poznański, gdzie główne, główne uczelnie, główne budynki uczelni są skupione wokół pomnika wdzięczności, czyli Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Serca Pana Jezusa.
Dalej trafia, pamiętasz, trafia do Drobnina, gdzie jej brat Eryk jest proboszczem i też jest to kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Trafia do sióstr Serafitek, do prowincji poznańskiej, której patronuje Najświętsze Serce Pana Jezusa. I ciekawostka, że jej relikwie dzisiaj umieszczone są w kościele Świętego Rocha, dzisiaj sanktuarium Błogosławionej Siostry Sancji, ale właśnie w ołtarzu Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Ciekawostka.
Co to oznacza?
Ja sobie myślę, łącząc te kropki z życiorysu, że ona była w szkole serca. Że tak jak mamy w Słowie Bożym, yy, że Jezus jest cichy i pokornego serca yy, i że do tego zaprasza, yy, tak zaprosił też Sancję i ona przez te wszystkie momenty swojego życia, będąc w tej szkole, uczyła się tego. I też zaprasza nas chyba do tego, żeby być blisko serca, które kocha.
A ja poszłabym jeszcze dalej i stawiając takie pytanie na koniec. Czy w sercu Jezusa, czy w ranie serca znajdujesz dla siebie miejsce? Bo tam jest zdrowie, tam jest łaska, tam jest najbezpieczniejsza przestrzeń dla ciebie. Czy w sercu Jezusa znajdujesz przestrzeń dla siebie?
No i czy serce Jezusa jest Ci bliskie?
Mhm. A ono jest pełne pokoju. Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
No tego z starcia, to co...
Trzy po trzy, trzy po trzy, trzy po trzy.
Ale to tak się robiło u nas.
Tak? Tak?
Mm, mm, I co? Nożyce, nie?
No nie, remis.
Albo kamień.
Albo papier.
Albo papier. Albo jeszcze coś było.
No nie, kam...
Papier, nożyce.
kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Dobra.
<laughs> Kamień, papier, nożyce.
Ale ja tak robię.
No dobra, my z głowy, ale dobrze. I co, ja jestem za sodalicją, siostra jest za sercem, tak?
Dobra. Za sercem.
No i co wypadnie?
Mhm. No to na to idziemy.